Teleportuj się, debil, na inny kafel. Nie. No i chuj. <laughs> Spadłem.
Ale to ja kafle zostawiam.
No kurwa! Fajnie. Patrzcie, <laughs> patrzcie na mnie.
<laughs>
Brawo, Sanrel. O, grill.
Ja zawsze strzelam z drugiej strony. Uwaga, kafel Skittles.
Ej, ognisko Skittles.
Jak mi tutaj postawi kafel, to się zesram.
Nie stoję już tam, coś ci laguje.
Nic nie laguje, tylko ty mi lagujesz, kuźwa. Wygląda, jakbyś cały czas latał w powietrzu. Jebany Yoda.
Dobrze, dobrze. Jeszcze 11.
Stronki sports with me.
No chyba do mnie przyszedł, nie. <laughs>
Tak, ty zostawcie bossa Sanrelowi, niech kafelek mu tam zniknie.
No tak.
Prędzej Sanrel zniknie.
Sanrel, a nie dasz rady się przekulać?
No ja... Bo ja bałem się, że nie.
Najlepsze będzie, jakby mu tam Inferno postawił.
No ale nie no.
Ej, ciekawe, co by się stało, gdyby wam został jeden kafel i Inferno na nim z bossem.
Teraz ma Enrage'a.
Nie, jeszcze nie ma.
Mógłby boss teraz walnąć Inferno albo kafel w ciebie, byłby fajnie na filmie.
Niech mi da simplification.
Spróbujemy. Nie, nie, nie przekulałem się, jestem na dole.
Widzę.
To mnie wskrześ. O nie.
No nie! Fajnie.
O, siema.
To rzuciło cię na kafel, który zniknął.
Tak. <laughs> Jestem z powrotem na dół.